Siemanko, to jest Nadinka. Dzisiaj gramy w Toca Boca i jeśli się wam film spodoba, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. No dobra, ogólnie ostatnio jak umeblowałam ten pokoik na tym filmiku, co meblowałam pokoik z Hello Kitty, to potem po odcinku otworzyłam ten tutaj automat i takie tutaj były stworki. No i ogólnie wtedy meblowałam z Hello Kitty. Niech będzie tutaj. I dzisiaj meblujemy z Kuromi. Dobra, tylko gdzie? Kurde. Tutaj może. No dobra, tutaj może być. Co prawda mały trochę ten pokoik, ale może być. Dobra, akurat z balkonem, taki fajny. Czyli dzisiaj meblujemy z Kuromi. Dobra, jest łóżko z Kuromi. Ściany już wezmę może. Ale to tutaj było. Jest Kuromi. Ej, a do Kuromi to chyba jest właśnie tylko ta tapeta. No dobra. Ej, jakie fajne podłogi. Ale to chyba, nie wiem, czy to jest do Kuromi, ale dobra, wezmę. I tak. <clears throat> No dobra i... O, jest z Kuromi taki obrazek. I ramka. Dobra. Ej, a jest szafka lub szafa jakaś z Kuromi? Ej, no jest chyba. Nie, dobra, wszystko mi się nie zmieści. Właśnie.
O, plecaczek z Kuromi. I <clears throat> fotel, jaki fajny jest. A te poduszki? No dobra, mogą też być. Jednak dobrze, chyba że wzięłam tę podłogę, bo taka ładna jest i pasuje do tego wszystkiego. A są jakieś akcesoria z Kuromi? No raczej nie ma. A tutaj coś jest? <clears throat> Tu nic nie ma znowu. O, a to? Jakie fajne. No dobra. Ja jeszcze bym chciała taki jakiś stoliczek i krzesełka. O, jest idealnie z Kuromi. Już chciałam tu nie wchodzić, no ale dobra, widzicie. Tutaj kojarzy mi się, że właśnie nie było też. No dobra, no to wezmę. Nie, dobra. Wezmę takie. Dobra, i teraz to ładnie trzeba umeblować. Kurde, właśnie mi się to chyba nie zmieści, no a tak chciałam, chociaż to jakoś mocno nie pasuje, dobra. Tutaj. O, dobra, tak. Kurde. Tutaj nie będą te poduszki. I tutaj krzesełka. Znaczy to są, nie wiem jak to nazwać. No, krzesełka niech będą. Kurde, no i się mi wzięło tu. Kurde. Ja chcę dzień. Dobra, trudno.
Myślałam, że mi trochę lepiej wyjdzie, no ale dobra, też taki może być. Ale to mi się ledwo mieści. Ja chyba tych krzesełek nie biorę. Dobra. No dobra, tu niech stoją te poduszki. I tu tradycyjnie nie ma z Kuromi. Czemu? No dobra i no mało rzeczy jest z Kuromi jakoś. Ej, ciekawe, czy tutaj coś jest. No chociaż wątpię. Ej, no nie gadać, że ja nie wzięłam tam, jak robiłam z Hello Kitty tego, tego i tego. Ej, co to jest w ogóle? Jakieś ciastko, czy co to jest? Nie wiem. To niech będzie please, przynajmniej z Kuromi. No nie ma, no. Ale takie coś też mogę postawić. Kurde, co ja zrobiłam? To trochę takie w stylu tej Hello Kitty, no ale dobra, niech będzie. O, i to jest trochę jak z Kuromi, dobra. I kwiatek jakiś tam był, czy nie było?
No mały ten pokoik jest. No ale ja chcę akurat domek, tak zobaczyć, jak ja mogę sobie tutaj umeblować. Ej, a czekajcie. To prawdopodobnie w następnym odcinku jeszcze zrobię ten pokoik, jak mebluję ten z tą Melodii właśnie tę. Ona chyba ma tam na imię Melodii, tak mi się wydaje, no właśnie. Bo tak to ja nie wiem, czy tu coś jest jeszcze takiego, wiecie. Bo głównie to jest chyba tylko tutaj Hello Kitty, takie rzeczy. Kuromi i to Melody może. No i dobra. I teraz ciebie. Ale postaram się wszystkich zrobić tych pokoje ten. Tylko w innych domkach bym też musiała chyba. Bo nawet jeśli można kolorem zrobić. A jakie są tapety? Czekajcie jeszcze. Czy jest jakaś z tych takich tych? No jest do niego. Jest właśnie do Melodii. Można... Jest właśnie do tego. No. No to też może pasować. Więc no. No i teraz postawię tutaj tą figurkę Kuromi. I tak się prezentuje pokoik Kuromi. Nalejemy herbatki. Dolejemy tego. No nie wiem, co ja zrobiłam, dobra. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!